Come in. You're late, and please calm down out there.
Excuse me?
I didn't give you a free pass to act like an asshole. You're bringing a lot of heat. Hang out with bad people, doing bad things, making idiot moves.
I'm an idiot. I move.
True, but the last thing I need is you getting caught.
Why? Because I lead them to you in some plea bargain thing?
To me? Who am I? There's 100 guys in this building alone who fit my description. Middle-aged men, paunchy, glasses. You bring them here? What's this? Empty office leased to a man who died in the last days of Vietnam?
Ooh.
Call me up.
Huh.
My number never existed. No, I'm not too worried about that. I mean, I think you'll end up on a flight deck, but that's your business.
Then what?
Because you're good. Because I need you to keep being good. And you're getting distracted.
Oh.
Funny.
<laughs>
Yeah, good. I need someone neutralized. Guy is moving a lot of money for terrorists. Whatever, it doesn't really matter. The guy's gotta go. But I need to know his movements first. How? I've got something that's going to help you. Head over to Albany Avenue in Lansing and give me a call. Go.
Can I get paid for this? Can I get a medal?
Did you get a medal in your last war?
What did you give Michelle? For me?
Michelle, Karen, we gave her her life back. We didn't play too rough. We gave her some money. She still works for us.
What about me?
We'll discuss that later.
Okej, jakże tym pięknym wstępem zaczynamy kolejny odcinek Zagrajmy w GTA 4, więc czarne helikoptery, lecimy z fabułką, a ja was zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Kupmy sobie wodę, HPK nie mamy zbytnio. Ciekawe, czy to nam w ogóle coś pomoże.
Finally made up your mind, I see.
Powinno pomóc, nie? No to hyc. O tak.
Don't you idiots care what's going on in the world?
O, pomogło, elegancko. Ach, weźmy ten samochód rozpierdzielony. Nie mamy nic lepszego, a tutaj stoi policja, więc nie ma co kraść aut.
Read on the train, fill your brain.
Dobra, gdzie to się znajduje mniej więcej? O, bardzo blisko, więc nie będę musiał ciąć materiału. Tylko sobie od razu tutaj polecimy w te miejsce. Hyc, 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 elegancko.
Nearly there? You're about to see a chopper taking off from Civilization Plaza. We need to get hold of it. Follow it. Wait until it touches down. Then when the Passengers are out. Get in and fly to the airport at Dukes.
Okay, then.
Okej, jakiś helikopter musimy przejąć. <laughs> Będzie dość wesoło na pewno. Będzie to na pewno dość wesoła misja. Lecimy na Szczecin, panowie i panie. Lewo, prawo, elegancko. Lewo, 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 lewo. O, o, o. Teraz pierdzieliłem, to nieźle. <gasps> Matko bosko, prawie żem w policję wypierdzielił. Jak to tak można? Dobra. Super. Jest helikopter, wystartował. Nie strać go z oczu, ok. Spróbuję, ale jak mam go nie stracić z oczu? Dobra, lecimy kolejny raz za tym helikopterem. Policja mnie goni. Wszystko w normie. Holy shit. Dobra, na spokojnie. Teraz musimy w prawo, będziemy musieli. Pierwsze w prawo. O, widzicie? Szkoda, że one mnie blokują, te samochody. Dobra. Holy shit. Gdzie on leci? Gdzie? Dobra, mamy go. Dorwaliśmy dziada. Mam nadzieję, że teraz nam szybko nie spierdzieli. Gdzie on poleciał? Gdzie on poleciał? Gdzieś tutaj. Dobra, lecimy za nim. Kurde, nie lubię takich misji zbytnio. Ale co pan zrobisz, jak pan nic nie zrobisz? Musimy jakoś dać sobie radę. W prawo, w prawo, dobra, lewo, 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 lewo. Dobra, elegancko. Dawaj pan. Ciśnij, ciśnij, ciśnij. W prawo, lewo. Elegancko. Zwolnij pan. Mocne w prawo, prosto. W prawo, w prawo, w prawo. Elegancko, hamuj. Gdzieś tutaj poleciał.
Nie mam pojęcia, gdzie on leci. Jesus Christ. Jesteśmy na lotnisku? Nie. Nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy. Dobra, ląduję gdzieś tutaj. Muszę mu pozwolić wylądować. Czekajcie, podrapię się, bo... Kurde, plecki. Och. Dobra, wylądował. I co teraz, panowie i panie? Ukradnij helikopter, dobra. Szybko snajpa. Dobra, leży. Leży. Chyba leży. O, ty jak lecił do mnie. Kurde, niesmiertelny. Leży. No. Leżeć, kurde. Leży. Jednak wolę tą broń. Fajna, szybka. Jeszcze kogoś tutaj mamy? To tak drze tę papę. Nic. Jeszcze nigdy nie latałem helikopterem w GTA, więc...
Here goes nothing!
Cousin, how you doing? I'm in the gentleman's club. I think you'd really get into this. You should come down.
I don't know if you can hear it, Roman, but I'm in a helicopter.
Na numerycznej trzeba. Mam nadzieję, że na numerycznej nic nie mam.
Yes, that is the crazy shit I am having to get up to after you introduced me to Michelle, or Karen, or whatever her name really is.
I don't get it. Is she a government agent or an undercover cop? What is she?
Shit, I don't know. All I know is that her friends have got me by the balls.
Someone's got me by the balls too, cousin. I'll send you a pic.
Okej, dobra. A my lecimy dalej. Roman SMS, czytaj.
Co? Naprawdę? No bez jaj. Fajna fotka. Dupci. <laughs> Stringusiach. No nic, my lecimy dalej. Chyba tutaj będziemy musieli wylądować na tym lotnisku. Tak mi się mocno wydaje. Na spokojnie wylądujmy. Gdzie to ma być dokładnie? Bo nie widzę. Chyba tutaj gdzieś. Dobra, widzę. Znacznik. Troszeczkę do przodu. Do przodu, do przodu. Miotań jak szatan. Perfekcyjnie, panie NeVis.
Thank you. We'll take it from here.
FIB. Nara. No i tyle było z tego. Okej, to teraz musimy się udać po kolejną misję, tylko że jeszcze na pewno zadzwoni gdzieś. Oczywiście, że tak.
My men have the chopper. They're going to strip it down and put it back together. It should be ready for you when you need it.
Why would I need it?
The guy I told you about. The guy you need to eliminate. The only way you'll get to him is in the air. I'll call you when we have a window. Goodbye.
Okej, tego człowieka mogę zabić tylko i wyłącznie w powietrzu. Kurczę, nie wiem, o co chodzi. Sprawdźmy sobie misje, jakie mamy. Zróbmy sobie może tą. Od Ray Bokino. Dobra. Ja się tam oczywiście udam, tylko jeszcze zgarnę sobie taki fajny samochodzik tutaj chyba stoi, z tego co pamiętam. Tu na samym końcu, gdzieś w lesie.
Tylko że nie pamiętam gdzie dokładnie. Wiem, że on gdzieś tutaj stał.
Niko, tell me it weren't you that shot up the strip club in Bohan.
You asked me to help out Dwayne. That's what I was doing.
Don't help him out when it fucks up my business interests. Damn, son, that ain't cool.
Uuu, Playboy się troszeczkę nas obraził. Samochodu nie ma, może, nie wiem, może się pomyliłem, ale za to jest fajny motorek. Dobra, lecimy. No i jesteśmy na miejscu. Udało nam się dojechać. Długa droga w dół. Oh my god, jaka fajna nazwa. Długa droga w dół.
Oh, table for one? We got a beautiful bacala salad with a little pasta fagioli.
I'm here for someone. I'm here for Ray.
Oh, Ray, why did you say so? Ray's a beautiful man, you know what I mean? He's in the back.
Thanks.
Hey, Nicky! <laughs> Ha ha! How you doing, kid?
Fine.
Ah, <laughs> that Mick bastard friend of yours says you're okay.
Hey. Good.
That you're reliable.
Yep.
But can I trust you? Hmm? Why go through all this? Why stick your neck out? Why do all this work?
Because I need the money. And because I can't do anything else. And because I'm good at it.
Sure.
And because I'm trying to find someone.
Okay, maybe we can help. Let's see how we do. So anyways, I got this friend. Only the friend ain't my friend no more because he ain't getting me the vig he owes.
Okay.
Seems this guy does not respect the waste management business. Lives over in a project on Galveston near you. Name is Teddy Benavidez. Do what you gotta do. Somebody gets burnt, so be it.
Fine. And you'll pay.
Hey, you kidding? I pay double.
Good.
But you mess up, bad things are gonna happen.
O to się nie martw, kolego, ponieważ będzie bardzo, bardzo doskonale. <laughs> Dobra, bierzemy naszego NRG. <laughs> Kurde, nigdy nie dam mu założyć tego kasku, nie? Oj! Dobra, to jest daleko? Ojej, będę mógł się rozpędzić. Dobra, mamy SK. Aha, dobra, jeden z goryli, dobra, spoko, okej. Znajdziemy go. Dostaliśmy małe info. Jak go tutaj lepiej znaleźć. I tutaj walimy całkowicie wprost. No to dawaj. Na koło go, <laughs> na koło gnoja. <laughs> Nie, nie, to jest śmiercią grozi. Wypierdzielenie się w GTA 4 na motorku. Na motorku.
Kyrl za Elejzon. Ulumulu by się przydało. Bez dwóch zdań. Ja pierdzielę. Ale fajne autko. Nią. Dobra, jesteśmy na miejscu. Aha, widać gościa.
Daddy, help! Oh my God.
Szybka akcja, nie? Podchodzę.
I know, I know.
Siema, ziomek.
You know what apartment Teddy Benavidez is in?
No sé, I don't know no Teddies.
You sure about that? You want the last thing to come out of your mouth to be a lie?
Shit, man. He's up on the top floor, apartment 151K. You have to walk the last few floors. Elevator don't go up there. They're fixing it up.
Dobra. Wchodzimy do środka. I poszukaj mieszkania. Winda jedzie tylko do 20 piętra, okej. Dawaj tę windę. Cyk. Tęk, jak w Battlefieldzie. <laughs> Battlefield 4.
Yo, T-Dog, someone's coming up. Don't know how, but he knows where your apartment is.
O matko, mogę go zabić.
Over there!
What is it?
Okay, okay. Don't kill me, man.
Dobrze, że miałem strzelbę przynajmniej. Przy sobie.
Not enough!
Stary, nie tak ostro.
I don't give a shit!
Yo, mi pana!
Ze spokojem. Jak Punisher.
You should not have fucked with me!
Wchodzę tutaj. Suck my leg.
I'm out, Joe.
<laughs> Gdzie jesteście, robaczki?
Die, you shit!
A, teraz z gnata postrzelam sobie.
I don't want to fucking die.
You wanna... Feels good to be fucked, doesn't it?
Jak prawdziwy gangster. W majtach
I'll tear you apart, motherfucker. Like swatting flies.
mam gnata. Piękna bułka. No tak, no co się dziwicie. Jak gracz Tarkowa. <laughs> I CS-a. Nie trzymam gdzieś tam celowników gdzieś tam przy ziemi. Tylko od razu trzymam u góry. Celownik tam, gdzie może być potencjalna głowa przeciwnika. To już widać, że profesjonalista, a nie jakiś, wiecie, bambo. Bambo czambo. Dobra, wchodzimy wyżej. Nic innego nam nie pozostało.
Fuck, you fucking shot me, man.
Dobra, tutaj mamy chyba typa. Lepiej sobie weźmy teraz jakiegoś SMG. Teddy musi gdzieś tu być.
No way is you leaving alive.
Here we go! I've been shot before.
Aha, wyskoczył przez okno? No nie, no przecież byłem tutaj, strzeliłem te drzwi nawet.
Ah! Fuck!
Too slow, mama.
O nie. Zobaczymy, jak to za wolno. Zobaczymy, hopie, zobaczymy, spokojnie. Jeszcze cię dorwę. O, do góry biegniesz, skubany. Chyba się przeteleportował. Teddy uciekł na dach. Na dach, na dach, na dach. Jak można tu wejść na ten dach?
You asked for it!
Dobra, tędy idzie wejść na dach. Super. Jeszcze wyżej. Na spokojnie. No, spokojnie tutaj sobie podejdziemy do niego.
Pendejo.
Bye, bye.
Ciekawe, czy się zesrał w locie. <laughs> Ach, NeVis, NeVis, te twoje żarciki. Tak, bardzo ciekawe, czy się zesrał w locie. Okej, mission complete. Pięknie. Nasz motorek tutaj jest. Fajnie. Dzwonimy. Halo, policja.
Ted is dead.
What are you talking about? Ted, who's he? Sorry to hear about your loss. I'll be in touch, Nicky.
Ha, dobry koleś. Dobra, myślę, że to byłoby na tyle w tym odcineczku, więc ja się z wami żegnam. Siemaneczko, do następnego. Pa, pa!